Dlaczego warsztaty twórczego myślenia? No, przede wszystkim dlatego, że bardzo nam potrzeba wychodzenia poza utarte schematy, potrzeba nam szukania niekonwencjonalnych rozwiązań. Chodzi o to, żeby wpadać na ciekawe pomysły, widzieć rozwiązania problemów, które do tej pory były nierozwiązywalne. Kreatywność należy ćwiczyć niemal jak mięśnie. Tradycyjne treningi twórczości oczywiście uczą technik twórczego myślenia, ale niestety po pewnym czasie wracamy do starych, utartych schematów, choćby pod wpływem stresu. Dlatego te warsztaty, które my proponujemy, z założenia trwają minimum 2-3 miesiące. To jest czas niezbędny, by stworzyć nowe połączenia mózgowe, by efekt kreatywnego myślenia zachować na stałe. To niezwykle przyjemna praca, niemal zabawa, ale pozwala na osiąganie bardzo poważnych efektów. Spotkania są raz w tygodniu, a na czas pomiędzy zajęciami uczestnicy dostają zadanie domowe. Niektórzy z naszych uczniów zostają na kursie dłużej, co jak najbardziej jest uzasadnione. Efekty takiej pracy to przede wszystkim umiejętność zauważania możliwości i potencjałów w życiu codziennym. Tam, gdzie zauważaliśmy jedynie rozwiązanie A lub B, teraz zauważamy i C, i D, i E. Na pewno warsztaty zwiększają pewność siebie. Z czasem nabiera się przekonania, że każdy problem da się rozwiązać, a wszystko jest poparte osobistym doświadczeniem.